Paweł, opowiadaj coś, ja to nie mam siły już do gadania. Szczególnie...
Tutaj damy komentarz Davida Attenborough, wiesz? Mam z nim kontrakt podpisany, on będzie tutaj narratorem.
Tak? Super. A on jeszcze...
A jak on będzie zajęty, to Krystyna Czubówna jest druga w kolejce.
To najlepszy moment na ich obserwację.
Gdzie się znajdujemy?
Jesteśmy w rezerwacie Kalejki w Puszczy Augustowskiej. Na terenie tego rezerwatu prowadzimy 5 barci w drzewach.
Barć, czyli...
Dziura w drzewie wykonana 5, 6, 7 metrów nad ziemią, przygotowana do zamieszkania przez pszczoły, tak?
I wy tu się na terenie Puszczy Augustowskiej zajmujecie tym? Czy wychodzicie też poza Puszczę Augustowską?
Znaczy fizycznie zajmujemy się na terenie Puszczy Augustowskiej, natomiast w naszym bractwie działają też osoby, które prowadzą barcie w innych kompleksach leśnych.
Jak to wygląda?
W Puszczy Świętokrzyskiej, w Lubuskim czy nawet na Białorusi.
W waszym bractwie. Może wspomnimy o bractwie. Co to jest Bractwo Bartne?
Bractwo Bartne to taka organizacja, którą założyliśmy 4 lata temu po to, żeby zrzeszyć i działać razem z osobami, które prowadzą działalność bartniczą w Polsce czy na Białorusi, bo się nie ograniczamy tylko.
Czyli co, prowadzicie takie warsztaty, tak? Dobrze to rozumiem?
Warsztaty
Jest jedna z działalności.
to jest jedna z form działalności i promocji bartnictwa, tak? Na takie weekendowe warsztaty przyjeżdża człowiek, który chce się dowiedzieć czegoś o bartnictwie. Robimy z nim kłodę bartną, pokazujemy, jak ją powiesić na drzewie, pokazujemy, jak przygotować do sezonu rojowego, co z tymi pszczołami dalej robić, otwieramy nasze zasiedlone kłody bartne i barcie w drzewach. No, później tą kłodę pakujemy w samochód i ona jedzie w inny kraniec Polski. Zazwyczaj trafia na drzewo, czy staje w ogródku jako forma ula kłodowego, czyli takiej kłody bartnej postawionej na ziemi.
W ogóle skąd takie, no, oryginalne hobby?
Skąd pomysł na taką fryzurę, tak?
<laughs> Nie, skąd pomysł na bartnictwo?
<laughs>
Skąd to się wzięło u was?
A to chodziło za mną dość długo, gdzieś tak od 2007-2008 roku. Szukałem pomysłu na to, żeby wrócić do Augustowa, tutaj zamieszkać i wydawało się dość atrakcyjne pod tym względem jako pomysł na życie. No natomiast czas zweryfikował.
Bartnictwo zostało moim hobby, tak? Po prostu we współczesnych czasach nie da się z tego zrobić takiej pełno opłacalnej profesji, z której można byłoby utrzymać rodzinę.
Mhm. Czyli jest to typowo hobby, tak?
Tak, to jest hobby. Właśnie założyliśmy 4 lata temu Bractwo Bartne. Na terenie Augustowa działa nas w tej chwili 7 osób. Pozostali członkowie to są, tak jak wspomniałem, z innych rejonów Polski i z Białorusi.
To ilu jest bartników w Polsce? Mniej więcej.
Mniej więcej, znaczy nie tylko w naszym bractwie, tak, bo są też inne organizacje lokalne, które zrzeszają osoby zajmujące się bartnictwem.
Mhm.
Są działania prowadzone przez administrację parków narodowych, przez lasy państwowe. Ciężko powiedzieć. Ostatnio słyszałem, że na terenie wszystkich puszcz w Polsce administrowanych przez lasy państwowe jest ponad 230 barci kłód bartnych.
Mhm. Tak.
Natomiast w tej chwili jest rozwijany duży projekt w Kotlinie Kłodzkiej, gdzie starają się powiesić 1000 kłód bartnych na terenie jednego nadleśnictwa. Właśnie po to, żeby stworzyć możliwości do gniazdowania dla pszczoły miodnej, żeby ten gatunek po prostu zdziczyć na powrót.
Mhm.
My mamy to szczęście w Puszczy Augustowskiej, że tu znajduje się pszczoła rodzima, czyli pszczoła, która występowała na tych terenach od ostatniego zlodowacenia. Ona pod koniec lat 70. Została objęta ochroną. Została stworzona strefa zachowawcza tej pszczoły, obejmująca większość terenu Puszczy Augustowskiej. Jest to taka mała, czarna pszczółka, dość wredna, nielubiana przez pszczelarzy, bo trzeba się do niej ubierać, tak, przygotowywać.
Wredna. <laughs>
Mocno rojliwa, czyli często dzieli rodziny. No i nie niosąca tyle miodu z racji tego, że właśnie ten podział rodziny jest dość, dość częsty.
To jak to jest z tym miodem? Z tej barci można wyciągnąć wystarczającą ilość miodu, żeby nie zaszkodzić rodzinie pszczelej, a jednocześnie mieć słoik miodu, czy nie wiem, 50 litrów z barci? Ile tego się tak proporcjonalnie wyciąga?
Proporcjonalnie. Jeżeli wyciągamy z jednej kłody 1,5-2 kg miodu pod koniec sezonu, to jesteśmy zadowoleni, że jest sukces.
Sukces. Mhm. A taka pszczoła sama przylatuje do barci, czy wy ją tam jakoś zachęcacie, czy wręcz wpuszczacie królową do...
Sama powinna przylecieć sama, powinna znaleźć to miejsce. Pszczoła przed wyrojeniem wysyła zwiady. To są oddziały po 20, 30 do 50 pszczół, które lecą nawet 15 km od ula macierzystego po to, żeby znaleźć miejsce do założenia nowej kolonii. Z takimi informacjami wraca do ula i tam przekazuje poprzez taniec, ruch tą informację dla innych pszczół. Następuje proces decyzyjny w ramach kolonii, tak, i decydują, gdzie polecą. Wtedy część tej pierwotnej rodziny ze starą matką czerwiącą wychodzi z ula, tak zawiązuje ten, wyraja się i leci do tego wybranego miejsca. I naszym zadaniem jest stworzyć możliwości.
Zachęcić też troszeczkę.
Z jednej strony stworzyć podaż, bo widzimy lasy, jak wyglądają, tak?
Tak?
Mhm. No to jest akurat ten las tutaj jest dosyć, można powiedzieć, dziki. Puszcza Augustowska jest chyba jednym z większych obszarów leśnych na terenie Polski.
Tak, natomiast jest to też las gospodarski traktowany tak przez ostatnie 150 lat.
Mhm.
Starodrzewia jest stosunkowo niedużo, a drzew dziuplastych i z dziuplami o takich wymiarach, które by pozwoliły pszczole założyć dzikie gniazdo, jest jeszcze mniej.
To jak reklamujecie pszczołom, że wasza barć jest idealnym miejscem do stworzenia rodziny?
No i tu schodzimy na temat alkoholu. <laughs> Nie, stosujemy nalewkę z propolisu. Na czystym spirytusie rozrabiamy w pół litrze spirytus, rozrabiamy 20-30 gram propolisu. To tam się przegryza przez 3-4 tygodnie. I takim roztworem propolisu w spirytusie spryskujemy czy smarujemy wnętrze barci i wlotek. Spirytus, wiadomo, paruje szybko, ulatnia się, a propolis zostaje.
Mhm. Propolis zostaje.
A właśnie ślady propolisu świadczą o tym, że miejsce było zamieszkałe przez pszczoły i jest odbierane jako bezpieczne. To tak za pierwszym razem.
Mhm.
Później jak już mamy używaną barć,
To już...
Tak.
to już wystarczy ją oczyścić, ten propolis tam jest, wszystko jest wyłożone, zakitowane i wystarczy taką zostawić. Ważne jest tylko, żeby w okresie rojenia się pszczół pilnować, żeby te miejsce było przygotowane dla nich, bo podobnych miejsc do założenia gniazda szukają osowate, osy i szerszenie.
Mhm.
Jeżeli wleci matka szerszenia albo osy zacznie zakładać gniazdo, no to wytłucze ten zwiat i rodzina nie przyjedzie.
Barć jest spalona już, tak?
I tak, tak.
Wtedy. To mieliście takie przypadki, że szerszenie albo osy często się zdarzają?
Tak.
Zdarzają się, no, zdarzają się często.
A czy jest na przykład tak, że w jednym sezonie barć jest zasiedlona przez pszczoły, a w przyszłym sezonie te pszczoły uciekły, odeszły, zdarzają się?
Uciekły to nie, bardziej nie przetrwały zimy. To jest...
Odporna jest ta linia, bo to nie jest, to jest linia pszczół augustowskiej, tak?
Tak.
Ona jest odporna na...
Ona jest odporna, ona potrafi przezimować naprawdę w niewielkim kłębie, nawet jak tych pszczół z zimowi wyjdzie bardzo, bardzo niedużo, to przy sprzyjającej pogodzie bardzo szybko odbudowuje kolonię i ilościowo się odbudowuje.
Czy teoretycznie jak jest zasiedlona barć, to przy dobrym dbaniu o pszczoły, przy korzystnej pogodzie, one tam zostaną, tak? Na dłużej.
Przy pożytkach jeszcze, co nie?
Tak, no
Bo To.
Jeszcze tak, ważne są pożytki, tak? W zasadzie takim głównym pożytkiem tutaj to jest lipa. Jeżeli w okresie kwitnienia lipy zdarzy się załamanie pogody, one nie będą mogły tego nektaru zebrać, to z tym, żeby utrzymać kondycję i wystarczający zapas zebrać jest krucho.
To dokarmiacie wtedy?
Dokarmiamy tylko wtedy, kiedy nie wyciągamy sami miodu, tak? We wrześniu przeprowadzamy inspekcję, wycinamy plastry od dołu ku górze, widzimy, na którym poziomie zaczyna się pokarm, bo przygotowując się do zimy, pszczoły porządkują gniazdo i układają zapas miodu z góry na dół. Wcześniej w sezonie to jest poprzemieszane, tak? Na górze jest pokarm, później jest czerw, później trochę pokarmu, więcej czerwiu i tak to jest wszystko przemieszane. Jak już nie ma czerwiu, jak już się przygotowują właśnie koniec sierpnia, początek września, wszystko jest ułożone równo pokarmem od góry ku dołowi i więc jest możliwość oszacowania i zobaczenia, ile tego zebrały.
To jaka rola jest bartnika w ogóle w całym dbaniu o pszczoły? Bo pszczelarz, okej, jak mamy pszczelarza, to on dba o rodzinę pszczelą, często dokarmiają, co jest różnie odbierane. Stosują różnego rodzaju środki leczące, dbają o te ule, często dbają też w czasie zimy, żeby one dobrze przezimowały. Wy praktycznie, wasza rola się ogranicza do zrobienia barci, rozreklamowania tej barci wśród okolicznych rodzin pszczelich, <laughs> żeby przybyły do niej. I później podbieracie miód, tak? Można powiedzieć, a to się jest tak często, że po prostu nic się nie uda wyciągnąć z barci?
Jeśli jest okazja na to, tak? Jeśli jest...
Były takie 2 lata, że nie wzięliśmy ani grama, natomiast zazwyczaj jest to tam około 7, 10, 15 kg z naszych wszystkich barci.
To drogi jest taki miód, tak?
Drogi jest, tak. To się zda.
Wart ceny? Jaka jest różnica między miodem z ul...
Cenowo?
Nie, cenowo nie, bo... Znaczy za chwilę może wrócimy do ceny. Najpierw może powiedzcie nam, jaka jest różnica między miodem z ula, a miodem z barci?
No, miód z barci jest, znaczy tak, do pszczół w barci nie ingerujemy w rozwój życia rodziny pszczelej. Nie bronimy przed rojeniem, zachowujemy wszystkie elementy naturalnego rozwoju pszczoły, tak jak ona się rozwijała przez...
100%, można powiedzieć 100% organiczny miód, tak?
To jest 100% organiczny miód, zgadza się.
Mhm. Okej. A różnice, nie wiem, smaku, aromacie?
Ten miód jest bogatszy, to też wpływa na to sposób pozyskania, czyli on jest wyciskany z plastrów, a nie odwirowywany. Przy wyciskaniu dostaje się propolis, dostaje się pierzga, pyłek pszczeli.
Czy jest teoretycznie takim, można powiedzieć, tak jak kiedyś w XVI czy XVII wieku, nawet z ula miód był taki bardziej zanieczyszczony. Stąd pewno wtedy sycono, dlatego sycono miody pitne.
Mhm.
Kiedyś miód był dzielony na dwie kategorie. Miód przaśny, czyli taki po prostu wyciśnięty razem z plastrami, i tak zwana patoka, czyli to, co siłą
Mhm. Mhm.
Mhm.
grawitacji na sitach z plastrów wyciekło same.
Mhm.
Ta patoka była traktowana jako taki produkt premium, tak?
Bo pozyskiwano jej mniej, a cała reszta to był miód zwany przaśnym, tak? Który oczywiście nic jemu to nie ujmuje, tak?
Ujmuję, no.
A wręcz wzbogaca jego smak, aromat. No jest to dość ciekawy produkt.
No to też troszkę mi to przypomina miód na sklepowych półkach, gdzie przeciętny konsument sięgnie po ten płynny miód, bo ładniej wygląda, a on wcale nie jest lepszy. Nie? Także
To wynika z wygody po prostu ludzkiej.
i też braku świadomości, ale no mniejsza z tym. Wróćmy do ceny. Cena takiego słoika miodu. I
Bańkę, drewnianą dłubankę, tak, z miodem bartnym o pojemności około litra sprzedajemy za 500 zł i jesteśmy w stanie znaleźć nabywców, którzy ten produkt od nas kupują i to regularnie.
czy regularnie? To kto kupuje miód? No nie ukrywajmy, nie tani produkt, produkt ekskluzywny, ale zakładam, że wart swojej ceny z uwagi na walory zdrowotne i tak jak wspomnieliśmy, 100% organic, można powiedzieć, organiczny.
To są albo restauratorzy, albo osoby prywatne po prostu, które raz jakoś nas trafiły i teraz regularnie wracają.
Mhm.
Tylko to też no, podaż nie jest duża tego, tak?
No tak, no tak. No ale no, nie macie też wielkich ilości tego miodu, nie pozyskujecie.
To nie mamy. Regularnie też wystawiamy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy jedną taką bańkę. Ona tam wtedy na aukcjach osiąga cenę 700-800 zł.
Mhm. To i tak przyzwoita cena za litr miodu, tak?
Za litr miodu.
Dobra, pokażesz nam jakąś barć?
Tak, chodźmy.
Jak wybieracie takie drzewo? Widać, że one są zdecydowanie grubsze niż pozostałe drzewa tu w okolicy.
Po pierwsze średnica, ale też kształt, ukształtowanie korony.
Ale te... Mhm.
To nie może być zbyt rozbudowana korona, szczególnie jeżeli drzewo rośnie na skraju czy samotnie, bo korona działa jak żagiel, tak? Na napór powietrza, napór wiatru na nią może takie drzewo złamać. Także staramy się, żeby ta korona była w miarę płaska, nie była zbyt rozbudowana, ale wszystko zależy od średnicy, tak? Powinno mieć obwód powyżej 2 metrów na wysokości 1,30 m. Wtedy możemy śmiało na wysokości 5-6 metrów zrobić otwór o głębokości 30 cm, w szerokości też około 30 wewnątrz, nie naruszając konstrukcji, tak, drzewa, bo jest jedyne ryzyko, że takie drzewo nam się złamie na wysokości barci, co się jeszcze na szczęście nam nie zdarzyło, nie?
Mhm. Nie zdarzyło. Jak to w ogóle robicie? Tutaj wchodzicie na drabinach, wspinacie się na linach i tam młoteczkiem rzeźbicie w barszcie? Jak to dokładnie wygląda?
Do wykonania samej barci wypożyczamy rusztowanie, rozstawiamy rusztowanie, robimy to z rusztowania. Natomiast później obsługa jest właśnie z lin albo z drabiny.
Już z lin, tak? I w jaki sposób żłobicie, bo tak się to fachowo nazywa? Żłobienie barci czy
Dzianie.
Dzianie.
dzianie barci, tak?
Wycinamy piłą i wykańczamy później ręcznymi narzędziami. Nie. Zaczynając działalność bartniczą i zakładając Bractwo Bartne, przyjęliśmy za motto trzy słowa: natura, tradycja, historia. I staramy się dla każdego z tych aspektów poświęcać odpowiednie miejsce, stosując tradycyjne techniki, Opowiadając o historii, no i działając właśnie na rzecz leśnych ekosystemów i tej pszczoły środkowoeuropejskiej, która tu u nas została zachowana, tak? Dobra, idziemy na górę.
Teraz ty idziesz na huśtawkę.
Patrzcie teraz na to. To jest niezłe.
Co tam się teraz dzieje?
Piotrek wchodzi na drzewo. Podobnie jak to robiły niedźwiedzie w pradawnych czasach.
Czy to jest
Aby dobrać się do miodu.
tradycyjny sposób z tych regionów?
To jest tradycyjny sposób w zasadzie z terenu całego Wielkiego Księstwa Litewskiego i Korony, tak? Czyli tradycyjny dla obszaru Polski, Białorusi, Ukrainy i Litwy.
Dla bartników.
Różni się leziwo co do sposobu wykonania, tak? W niektórych rejonach robiono z
Ze skór.
wołowej skóry albo ze skóry łosia, splecione w warkocz, w innych w liny konopne wplatano łyko lipowe, na przykład w Białowieży.
Były tam jednak pszczoły.
Tak, mamy pozostałości i fragmenty plastrów, które w kłodzie się ostały.
Wysuszone już wszystko, nie?
Tak, ale zobaczcie, jakie są ścianki delikatne względem tych ścianek, które są w normalnych ulach, prawda? Pszczoły konstruują te plastry w taki sposób bardzo oszczędny. I same komórki są mniejsze niż te, które są w ramkach u pszczelarzy.
W ramkach. Mhm.
Pszczelarze powiększają komórki, żeby te pszczoły mogły być większe pod inne rasy pszczół. Te komórki mają 4,9 mm, prawda?
4,9, 4,7, tak, no w tych granicach.
Tak, 4,9, 4,7.
I są jakby naturalnym wynikiem tych dzikich pszczół, które robią to pod swój wymiar, tak? Pod wymiar tej rasy pszczoły.
No.
To jest kłoda bartna. Kłoda bartna jest to wycinek drzewa wciągnięty na drzewo, na wysokość, tak? Jeżeli tą samą kłodę byśmy postawili na ziemi, to byłby ul kłodowy.
Okej, czyli tylko dlatego, że jest przyczepione do drzewa, nazywamy to kłodą bartną.
I tylko dlatego, że jest na drzewie, tak, nazywamy ją kłodą bartną.
Czy łatwiej jest zrobić taką kłodę bartną, czy łatwiej jest zrobić taką barć?
Zrobić jest łatwiej kłodę, ale <laughs> zrobić i powiesić jest trudniej niż zrobić bardziej w drzewie.
<laughs> Okej, nie rozumiem.
To z kłodą jest o tyle prościej, że jest furtka w ustawie o lasach, która daje swobodę zakładania pasiek na terenach leśnych. To nie jest zbytnia ingerencja tak w nieruchomość, czyli w drzewo tak rosnące na terenie Skarbu Państwa zarządzanym przez nadleśnictwo, a wykonanie dziupli, czyli barci w drzewie już jest pewną rodzaju ingerencją w tą nieruchomość i wymaga
Oho. Zbyt.
zgody zarządcy, czyli nadleśniczego.
I ile taka barć wytrzyma lat?
No, ściągaliśmy kłodę bartną, która była wciągnięta w 1949 roku. Na Białorusi służą przez pokolenia. To wszystko zależy, czy o to dbamy, czy nie. Jeżeli nie będziemy dbać, tak spadnie daszek, zacznie gnić od góry, no to postoi 5-6 lat i zmurszeje na tyle, że spadnie. Jeżeli regularnie będziemy do niej zaglądać, regularnie, to znaczy co roku, tak, ale to nie są częste przeglądy, tak?
Mhm.
Wystarczy, że raz w roku, dwa razy w roku się koło niej zjawimy i to już uważam, że jest zadbana.
Dla pszczoły ma znaczenie, czy to jest barć, czy kłoda bartna? Jest, nie?
Raczej nie, raczej nie. Czy to jest bardziej w drzewie, czy kłoda bartna?
Tak, tak, no, tak, tak, no.
Raczej nie. Nasze, że tak powiem, obserwacje, z naszych obserwacji też nie można wywnioskować, czy bardziej preferują barcie, czy kłody bartne. Na pewno liczy się wysokość.
Czyli to jest wysokość 6 metrów, tak?
To jest podstawa, ta podstawka, którą tu widzimy, jest na 4 metrach, więc gniazdo zaczyna się na 4,5 metra nad ziemią i to przyjęliśmy jako taki cenzus wysokości.
Aha, okej. I to jest dlatego, żeby pszczoły miały dalszy zasięg lotu?
Generalnie chodzi o wilgotność. Mamy inną wilgotność, inna jest atmosfera ula czy gniazda, tak, te 4-5 metrów nad ziemią, dochodzą względy bezpieczeństwa i dochodzą też nawyki gatunków, bo przecież pszczoła żyje na tym świecie trochę dłużej niż człowiek, a szacuje się, że jakieś 120 milionów lat. Zawsze wybierała dziuple w drzewach wysoko do zakładania swoich gniazd.
Oho.
To człowiek jest tym organizmem, który sprowadził ją na ziemię dla własnej wygody, dla poprawienia jakości pracy z pszczołą.
Żeby jemu było łatwiej, człowiekowi było łatwiej.
Oczywiście.
I jako Bractwo Bartne właśnie przede wszystkim szkolicie ludzi w tworzeniu takich kłód bartnych? To jest jakby...
I
Bo widziałem na warsztatach, że właśnie, że robicie właśnie takie kłody i to bardziej mi się kojarzy właśnie z takimi warsztatami bartnymi u was.
że robimy kłody.
Czy tak to jest?
Bo to można zrobić w formie warsztatów, tak? Jeżeli sprowadzę tutaj 10 osób i każę im patrzeć, jak jeden stoi na platformie i tnie w drzewie, to wartości edukacyjnej z tego nie będzie. Natomiast jeżeli każdy dostanie narzędzia, dostanie wycinek drewna, zrobi sam tą kłodę z naszą pomocą, później wspólnie podczas takich warsztatów wieszamy jedną z wykonanych kłód na drzewie. Przekazujemy tą wiedzę, jak to zrobić, jak to zabezpieczyć w sposób trwały i pewny, no i o to chodzi, tak? A później po zrobieniu pierwszej, drugiej, trzeciej kłody, jeżeli będzie chciała taka osoba zrobić barć w drzewie, to też będzie miała podstawową wiedzę na temat, jak to zrobić.
Pomagacie na przykład też w kwestiach prawnych, bo tak jak mówię, trzeba się starać o pewne pozwolenia. Czy prowadzicie ludzi niemalże za rękę, jak to zrobić, czy tylko dajecie instrukcję, gdzie i jak uderzyć do jakiego nadleśnictwa, czy nie wiem, urzędu gminy?
Tak. To jest tak, no, pomagamy w tym w takim sensie, że tłumaczymy, w jaki sposób, do kogo pójść, przekazujemy wzory też umów, jakie my mamy podpisane, bo to nie jest żadna wiedza tajemna.
Mhm.
Nam zależy na tym, żeby to szło w Polskę, żeby tych barci przybywało na terenach leśnych i tyle, także tym się chętnie, chętnie dzielimy.
Żeby bractwo, rozumiem. No to okej, to podsumowując, jeżeli ktoś by był zainteresowany zrobieniem, nauką sztuki rzemiosła bartnictwa, gdzie was szukać?
Zapraszamy na naszą stronę bartnictwo.com, na nasz profil na Facebooku Bractwo Bartne. Zarówno na stronie, jak i na Facebooku są informacje o najbliższych warsztatach i tam można dostać informacje.
No to zapraszamy. Czy ewentualnie robicie też takie wycieczki, jaką nam dzisiaj zafundowaliście po lesie, gdyby był ktoś zainteresowany tylko poznaniem waszej pracy, ale niekoniecznie nauką całego bartnictwa?
Tak, przeprowadzamy też lekcje dla szkół, szczególnie z okolic Augustowa i z Augustowa, lekcje terenowe w rezerwacie Kalejty czy tutaj w okolicach Frącek, a także dla indywidualnych osób czy dla grup, które oprowadzamy i pokazujemy, tak, to co widzieliście dzisiaj.
Super, dobra. Jeszcze raz dziękuję. Był to świetny dzień, świetne doświadczenie, czegoś takiego nie przeżyłem.
Bardzo proszę.
Jak coś chcecie więcej do Bractwa Bartnego, śmiało piszcie. Kings of Mead, pozdrawiam, hej.
Kłoda bartna za nami, tak?
Tak. No w końcu.
W końcu to wygląda jak barć, nie?
Akcja.
Czyli tu mamy kłodę bartną, tak?
Tak, no w końcu.
Następną.
Następną.
Teraz siądźcie bokiem.
Tak.
No.